Wybrali ten zawód, bo noszą w sobie spore pokłady empatii i potrzebę przebywania u boku chorych, a czepkowanie to pierwszy z etapów wstępu do tego zawodu. Uroczystość dla swoich studentek i studentów, przyszłych pielęgniarek i pielęgniarzy zorganizowała Akademia Nauk Stosowanych w Gnieźnie.
Czepkowanie jest uroczystością zawodową wpisaną właściwie w historię pielęgniarstwa i kształcenia pielęgniarek. Dzisiaj Państwo z drugiego roku otrzymują biały czepek, czyli jest to jakiś duży awans, dzięki czemu no, mogą już poczuć taką możliwość bycia pielęgniarką. Oczywiście widzimy, że jest to czepek biały, bez żadnego paska, czyli jeszcze trochę drogi przed nimi. Są to studenci, którzy opanowali podstawowe umiejętności w zakresie pielęgnowania, diagnostyki, a nawet leczenia pacjentów. Przed nimi, przed nimi jeszcze doskonalenie tych umiejętności i zgłębianie wiedzy i kompetencji społecznych.
Najtrudniejsze było to, że jednak e, zderzenie z tą całą sytuacją, że to nie jest tak, jak wygląda na filmach, że jest to naprawdę ciężki, odpowiedzialny zawód, który nieraz zabieramy ze sobą do domu, e, ponieważ psychika musi być bardzo trudna, bo spotykamy wiele różnych tragedii. Ale z drugiej strony jest też ta wesoła strona w sensie, że ta wdzięczność pacjentów i radość, kiedy e, widzą, że chcemy pomagać, że mamy tą energię, żeby to robić i chęci.
Czepkowanie to, to jest takie, powiedzmy, że takie już oficjalne, że tak powiem, wprowadzenie w zawód, prawda? To jeszcze nie jest dyplom, ale to już jest takie, że już się człowiek klasyfikuje jako ten pielęgniarz. Dlaczego pielęgniarstwo? No to zawsze mnie ciągnęło do zawodów medycznych, a że tak powiem lekarski jest no dosyć daleko stąd i dość kosztowny, prawda, sześć lat. To jest dość długi okres, zawsze może się coś wydarzyć, trzeba się utrzymać na tych studiach. Tutaj co prawda już trzy lata już można iść, prawda, do pracy i, i sobie jakoś radzić. Wyrozumiałość i cierpliwość to jest taka, taka zdecydowana podstawa, bo no, widzi się różne rzeczy i no, czasami pacjent, prawda, jest no, wpółprzytomny, czasami y, krzyczą różne rzeczy, prawda, więc to, są, to ktoś, kto jest w szpitalu, no to nie jest przyjemna rzecz i trzeba zawsze człowieka zrozumieć, że no, to nie jest człowiek zdrowy, tylko to jest człowiek czasami w bólu, czasami człowiek po urazie głowy, więc, więc wyrozumiałość i takie, taka empatia to jest podstawa.
Słowa o powołaniu do tej służby, które zacytował rektor A N S profesor Paweł Chęciński, mówią sporo, albo nawet wszystko na ten temat.
Zacytuję taki fragment książki Christy Watson. Może znacie taką autorkę, która napisała taką książkę Pielęgniarki. Kilka słów tylko to, co powiedziała o tym pięknym zawodzie. Mianowicie pielęgniarstwo, tak jak poezja, to sfera, w której fakt styka się z przenośnią. Ubytek w sercu Pielęgniarka tkwi pośrodku, pomiędzy chirurgiczną sztuką łatania fizycznego ubytku, a lękiem i żalem pacjenta, czyli ubytkiem symbolicznym. Pielęgniarstwo jest lub powinno być bezkrytycznym aktem troski, współczucia i empatii. Powinno nam przypominać o naszej zdolności darzenia człowieka uczuciem. Jeśli poziom rozwoju społeczeństwa wyraża się tym, jak traktuje ono swoich najsłabszych obywateli, to sam akt opieki staje się miarą człowieczeństwa. A jednak jest to najbardziej niedoceniana ze wszystkich profesji. To mówi wieloletnia pielęgniarka.
Czepkowanie w tym roku przeszło trzydzieści dziewięć osób. Wszyscy to studenci drugiego roku pielęgniarstwa.